Paweł Cywiński reprezentuje firmę Hufgard Polska. Stoimy u wlotu do tunelu południowej obwodnicy Warszawy. Tunel ma długość ponad 2 km i jest wykonany w technologii ścian szczelinowych. Jest to największy obiekt drogowy w Warszawie.
Generalny wykonawca, spółka Astaldi, powierzyła mdtechnologie wykonanie zabezpieczenia antykorozyjnego stropu tunelu oraz izolację nawierzchni kap chodnikowych na południowej obwodnicy Warszawy. Zadanie A.
Do prac prowadzonych przez firmę mdtechnologie firma Hufgard Polska dostarczyła materiały powłokowe do zabezpieczenia antykorozyjnego betonu na powierzchni 100 tysięcy m2 ścian i stropu.
Wysokie tempo prac wymagało dobrania odpowiedniego sprzętu, w tym 4 podnośników nożycowych, 3 wysokociśnieniowych myjek do hydromonitoringu oraz 6 dwustanowiskowych pomp malarskich. Sprostaliśmy wysokim wymaganiom stawianym przez Astaldi, jak i zamawiającego GDDKiA, kierując do tego projektu 40 pracowników z największym doświadczeniem, w tym 4 inżynierów nadzorujących pracę, posiadających specjalistyczną wiedzę w zakresie prowadzonych robót. Pomimo iż na terenie budowy równolegle były wykonywane prace z wielu branż, dzięki dobrej koordynacji prac ze strony kierowników wykonaliśmy wszystkie powierzone prace w terminie oraz z zachowaniem najwyższych standardów stawianych przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad.
Na kapach o powierzchni 9 tysięcy m2 zastosowano jako rozwiązanie izolację nawierzchnię z Hufgard Polska.
mdtechnologie jest dumne z możliwości wniesienia swojego wkładu w ułatwienie komunikacji dla ruchu lokalnego mieszkańców, jak i tranzytowego dla podróżnych przejeżdżających przez Warszawę.
Sprawdzona jakość zastosowanych materiałów Hufgard Polska gwarantuje niezawodną trwałość eksploatacyjną.